Tu pokazujemy, jak powinny wyglądać kolejne strefy naprawy. Tylko niech się nikt nie rozpędza z linijką i nie mierzy na ekranie, ile to ma być. Chodzi o pogląd. Mamy uszkodzenie. Zeszlifowujemy to tak, by nie było nigdzie ostrych krawędzi i oczywiście staramy się uzyskać jak najmniejszą strefę, bo mniej roboty po prostu. Jeśli jest rdza, to usuwamy w całości, chyba że stosujemy specjalny preparat na rdzę. O tym preparacie jest w filmach o technologii UV. Jednak jeśli będziemy szpachlować, polecam bez tego środka. Jeszcze nie mam wiarygodnych danych, czy szpachlówka się utrzyma długo na czymś takim. Co prawda ci z nadpobudliwością palców wypisują, że szpachlówka na gołą blachę to zbrodnia, ale ja mam od 8 lat na nadkolu i w paru innych miejscach nic się nie dzieje. Najważniejsze jest bezwzględne stosowanie całej technologii i żeby każda kolejna warstwa czegokolwiek była większa od poprzedniej. I tak jak widać na filmie. Ostatni etap, jeśli jest to naprawa częściowa, a nie całego elementu, to dajemy blender. To ta ostatnia żółta strefa. Ale blender tylko w miejscu łączenia się starego i nowego lakieru i natychmiast po wyłożeniu ostatniej warstwy lakieru bezbarwnego. I delikatnie z tym. To taka wypełka, a nie grubo jak lakier bezbarwny. Lepiej jakby co dodać, bo odjąć się nie uda nawet MacGyverowi.